Pożyczkę bankową. Natomiast w przypadku pożyczkę bankową coś zostajesz No i, i efekt jest taki, że w Niemczech i przenoszą je do Chin. Dlatego, że ale też przez Chiny na przykład na całym azjatyckim to jest bardzo
Co? No.
Będziesz zaraz jak ten na tym filmiku.
Nie, no ten to tam był profesjonalista. Czekaj, muszę kask ściągnąć, bo on pewnie... Hej, no nie bój się, chodź tu. <laughs> <laughs> No. Cześć.
No?
No, to jesteśmy. Ja cię dodałem.
O.
No i...
O!
Masz włączone?
Wdupcyłeś się bez zaproszenia.
<laughs> Jak się słyszymy, to jest okej.
Dobra.
Ale kurde, mam was głośno. Trzeba to trochę przyciszyć.
Kostek, w końcu jesteś, jesteśmy wszyscy w troje, w końcu będziemy mogli posłuchać twoich sucharów.
No. <laughs>
To masz te spodnie, co mówiłeś?
Tak.
No ja mam te swoje, o.
No.
A to krót, tak się krótkie wydają u ciebie.
No. Spuszczony do końca.
To się lepiej nie spuszczaj.
<laughs> A to pół.
Chyba jest taka, a jest, ma, teraz pogoda może będzie widać góry.
Może być.
Ja bym się cieszył. To ja bym się do kogoś dorzucił, żeby, bo ja nie widziałem ani kufrów, ani niczego.
Ale to nie jest problem, on ma torbę, no.
No to to nie No.
To podjedźmy do tej żabki tutaj tu blisko.
Dobra.
No. Ruszam powoli, muszę się rozruszać. Tu jest. Jak dziadek.
Ale kopcisz!
Ja muszę stanąć.
Co się stało?
No.
Czekaj na Łukasza, bo...
Jadę.
Głowica mu na panty wyszła.
Dobra, to podjadę już na Lidla. Ty to jak dzik w żołędzie.
A ja.
Eje.
Kurwa, tu szkło, ja pierdzielę.
Skoczę na szybko i
No tam by mogło być szkło.
<laughs> To by było dobre, jakbym przebił, kurwa, oponę teraz i by był koniec jazdy.
<laughs> No, to jest
byśmy musieli Łukasza scholować do mnie.
Ja! No.
Także uwaga na ich reakcje, bo są naprawdę opóźnione.
Zielony, jadymy.
A no, no nie mamy innej drogi tam, wiesz?
Boczna drogi. Ej, co wy to robicie? Miało być na spokojnie.
Ja czekam.
No, jadę spokojnie.
A, ale musiałem, mówię, że udało się w końcu pojechać w trójkę.
No, tak, dokładnie. Tam się układać trójka i...
Masz włączone te szperacze, kurde, fajnie to wygląda.
Mam włączone szperacze?
No.
Co nowego?
<laughs> Tylko ten, jak to dobrze ustawisz, to kurde, jak to doświetli, to daje radę.
A jadę środkiem.
Jedziesz?
Jadę.
To ja za tobą. A, dobra.
Dzięki.
Dobra, to jedźcie już, bo
Może przed tego kampera zdążysz tam. No bo dobra.
Nie.
gaz mi się stracił.
Co?
Gaz mi się stracił. Coś się stało.
Aha.
Ale jedziesz, co mamy robić?
Nie.
Stanąłeś!
Ja zjechałem.
Ty tu stajesz, ja jadę dalej jeszcze. W normalne miejsce.
Halo, halo.
No, teraz.
No, sytuacja opanowana, jedziemy do ciebie.
Aha, dobra, no to ja już się ubrałem, bo myślałem, że na ten Media Expert tam mógłbym podjechać. Dobra, to stoję jeszcze, czekam na was.
Dobra, pierwszy zjazd na prawo, tak?
Tak, tak.
Dobra, no, no to hej.
No to git, dobra. Co robimy? Jedziemy od razu, albo chcecie stanąć?
Nie no, jedziemy to, nie?
Aha, no to ino trzeba sparować te...
Nam kawałek został. pięć kilometrów. Nie wiedziałem, nagle zaśmierdziało mi taką elektryką, a zajrzałem pod ten i pod te bezpieczniki, to nie?
No.
I jeden wyjarany.
Dobra, ja spróbuję się połączyć z wami. Halo, halo.
Intercom failed. Try again later.
Belek jest taki do dupy.
Jest, słyszę.
No, jesteś, jesteś.
Wszyscy, dobra.
Dobra, będę musiał sobie pokombinować coś z tą kamerą, na razie wyłączam.
Za siebie, bo bez zaproszenia. <laughs> No kto?
To.
Normalny bezpiecznik, czy jakiś inny.
Tak, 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 tak.
Ale taki duży, czy ten mały?
Ten duży.
Duży, trzydziestka.
Aha, i to trzydziestka, kurna.
No, zielony.
Jak tak wieje, to aż ten, ale powiem ci, tak chwilę stałem i się zgrzałem.
No, też powiem. No, ja patrzę, czekaj,
Znowu, ty, znowu mam ten problem, patrz.
co ty gadasz?
No.
To zgasi?
No.
To jedź, dokulasz się tam na prawo.
Ja pierdolę.
No, daj mi zjechać.
No to nie fajnie.
Nie wiem, co się dzieje. Kurde, słaby.
To jest ten nowy?
No.
Ja pierdolę, ale szajs. Co jeszcze masz ten, takiego co ci działa bez zapłonu?
Mam piętnastkę.
Mam piętnastkę.
A tam dwudziestka jest chyba.
To bez różnicy, to ino chodzi o to, czy przy samym tym, czy przy samym wsadzeniu on się już pali.
No.
No.
Wypalił, czyli to nie to. Tu jeszcze masz jakieś bezpieczniki. Wypiął w ogóle te klemy, ale to ja mam, ja mam narzędzie. Aha.
Ja mam tutaj przecież.
Ja mam tutaj przecież teraz, no.
No.
Całkiem się pozbyć wszystkich takich ekstra dodatków, no.
Piętnastka.
Ciul, poszło od razu.
Przebicie jest.
I teraz pytanie na czym?
Teraz pytanie na czym?
Drut i zobaczyć, jak się grzeje, no.
Na kawał druta i wsadzę po prostu na, na grubo i tyle, no to.
Jest zapłon, no jest wszystko. No ale się jera.
Znaczy nie, ja go mogę trzymać na dwóch hamulcach, patrz. Tu, tu. I tak będę oparty na nim.
Ale możesz kliknąć się na tą stronę. Lepiej właśnie, żebyś był.
No nie, no bo patrz, ja się tu zaprę.
Dobra.
O.